Uuuu.
Grubo.
Dziś jest jeden z tych dni, w których zastanawiam się, po co to wszystko. Jest czwarta trzydzieści, jest ciemno, jadę na ryby. Nie wiem po co. Mógłbym spać w łóżku, w domku ciepłym, z kajtkiem, z kamą. Za cztery godziny pewnie powiem, o, ale było fajnie, szkoda, że ryba nie brała. Pierwsze parę rzutów i proszę. Ale obiektyw jest brudny, nie wiem, czy coś będzie widać. Ale taki przyłowik. A, już fajny. Najlepsze jest to, że nawet nie mam przyponu. Mam nadzieję, że jak dzień się tak zaczyna, to się na tym nie skończy, tylko dalej będzie owocnie w ryby.
Nieźle tu jest, co?
Fajnie, no.
Ja dwa klonki miałem.
Dwa klenie?
No, jeden trzydziestak, drugi trochę większy i się zerwa pod nogami.
O, no to super.
I wiesz co, tam widziałeś przy samym warkoczu, jest taka łacha przy opasce.
No.
Przecież człowieku tam, nie, z kilkanaście, kilkadziesiąt kleni stało.
Tu będzie pole.
Się zastanawiałem, czy łatwo będzie wejść z powrotem.
Dzisiaj może być trochę ubogo w ujęcia, ponieważ zostawiłem Kamie GoPro. Biegnie w Color Runie. Ale myślę, że sobie poradzę. A na koniec zobaczymy może, co ona nagrała. Nie złowiłem nic więcej, czyli tylko jeden szczupak z rana. Czyli się sprawdza, że jak się łowi na początku na dzień dobry rybę, to później zero. Kilka brań boleniowych, jedno chyba kleniowe. Jestem cały mokry, jest turbo gorąco. Pędzę na Color Run do Kamy.
Seven, six, five, four, three, two, one.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Dotarły do mety!